All is said and done. Oh, I am restricted, fixed upon the web. I need to kick the habit that my mind is breathing in. Break out, I've got to see. Spent all my life holding all of it closely. I played it innocent, a feel of discontent. I'm finally facing it all, fearless. Burning the bridge that keeps us. I'm here and I'm feeling fearless. Exaggerated, that's what you assume. The story's over now, I must conclude. I am conflicted.
Siemanko, z tej strony Damian i dzisiaj w kolejnym odcinku z FIFA Mobile chciałbym zrobić test zawodnika. Będzie to Anthony Martial z Manchester United. Przetestujemy, jak on będzie się sprawował. Zobaczycie właśnie taką krótką recenzję. Jak u mnie właśnie trochę pograł meczów, to trochę się wypowiem na jego temat, więc zagramy sobie mecz w Carniball. Obecnie w Carniball jeszcze trwa tydzień, możecie jeszcze tutaj grać jeden mecz dodatkowy, żeby uzbierać sobie jeszcze masek, a później możecie oczywiście wymienić je na zawodników. No dobra, tu przejdziemy teraz do regionu z Francji i właśnie przetestujemy Anthony'ego Martiala. Zobaczymy, czy wygramy właśnie z overallem setnym dwa do zera. Zobaczymy, jak sobie poradzi ten napastnik. No dobra, to startujemy. Ok, mamy tutaj skład i mamy tutaj najpierw rzut rożny. No dobra, mamy Maguire'a i jest oczywiście tutaj kolejny rzut rożny. Bo znów tutaj zaatakowaliśmy obrońcą i mamy drugi rzut rożny, tym razem już brameczka. No dobra, tym razem Maguire trafił. Ok, mam nadzieję, że Martial tutaj pokaże swoje zdolności. No dobra. Ok, no to teraz musimy odebrać piłeczkę. Dobra, i od razu poszukamy naszego napastnika.
Niestety znowu została piłka odebrana i trzy do jednego. Na razie nie wychodzi nam ten mecz, no ale mam nadzieję, że jednak uda się zwyciężyć. No dobra, szukamy Martiala, niestety przeniósł się na tą stronę co Sadio Mane. Niestety niedokładne podanie. No dobra, i mamy kolejną zaraz drugą połowę. Oprócz tego zagramy możliwe, że jeszcze mecz w jakiejś kampanii, żeby przetestować jeszcze trochę dłużej tego Martiala. No ale oczywiście ma dobre statystyki. Po tym meczu przejdziemy jeszcze do jego statystyk, ale jeszcze skupimy się na tym spotkaniu. No i też możecie w komentarzu napisać, czy jeszcze chcecie jakieś testy właśnie zawodników, jakiś zawodnik naprawdę chcielibyście, żeby został przetestowany przeze mnie, to możecie podsyłać swoje propozycje, więc komentarze należą do Was, a my tutaj musimy odebrać piłkę, dośrodkowanie obok bramki. Okej, od razu tutaj wystartujemy z bramkarzem. No dobra, i mamy tutaj prawego obrońcę i teraz szybko do środka podamy. Niestety znowu zablokowali. No dobra, i teraz mamy Manę. Niestety znowu odebrali piłkę. Lecimy tutaj Ndombele. Jest, o dobra, okej, udało się przejąć piłkę. Teraz tylko Martiala szukać. Będzie na pewno w środku. Ale dobra, musimy strzelać. Niestety, Mandanda broni. Okej, siedemdziesiąta minuta. Lecimy dalej. No i okej. I możecie dalej jeszcze pisać właśnie w kogo idziecie i tym razem jeszcze jej dodało właśnie ten mecz, co na początku wspominałem, więc możliwe, że jak ktoś będzie regularnie grał, może zdobyć zawodnika dziewięćdziesiąt siedem free to play, więc naprawdę opłaca się. No i dobra, i mamy teraz siedemdziesiątą ósmą minutę. Zobaczmy, co tutaj dalej się zadzieje w tym spotkaniu. Jeszcze te Marsylia nas atakuje. Niestety. No dobra, mamy teraz Handanovicia, od razu wykopiemy piłkę, bo niestety na razie Martial jest niewidoczny, dopiero teraz kontakt z piłką. Dobra, biegniemy. Niestety muszę jeszcze odegrać. No dobra, niestety przejęta piłka i dziewięćdziesiąta minuta, koniec meczu. Przejdziemy jeszcze do jakiegoś meczu, myślę, z kampanii. Albo jakiś mecz V S A, tak zaraz zagramy, ale to jeszcze przejdę jeszcze do statystyk Anthony'ego, bo oczywiście jak ktoś sobie dobiera napastnika, to warto zwrócić uwagę na skill boost.
I właśnie tak, pokażę wam skill boost Anthony'ego Martiala, jeżeli ktoś nie widział. On ma second strikera, naprawdę bardzo dobry boost. Polecam właśnie szukać takich napastników z takim boostem. On ma tutaj sto siedem pace'a, sto cztery agility, sto dwa shooting. I jak patrzyłem właśnie porównując z Ronaldo, jest niewiele gorszy od niego. I akurat nad jego statystyki, jak ulepszycie jeszcze, jak tu ma boosty, no to może okazać się, że w końcu o kilka statystyk będzie lepszy. Musicie porównać właśnie sobie statystyki Ronaldo z Martialem, chyba że jeszcze myślicie o innym napastniku. No dobra. I tu mamy tak, sto osiemnaście dribbling, ma też tutaj sto dwanaście shot power, sto jedenaście sprint speed i naprawdę bardzo dobre statystyki ma. No dobra, przejdziemy teraz do meczu, myślę, V S Attack. Zobaczymy, jak sobie poradzi tutaj w Division Rivals. Wbiłem ostatnio właśnie FIFA Champion. Udało się wbić tą rangą, rangę, ale niestety trochę pomęczyłem się, bo oczywiście byli przeciwnicy, co mieli oczywiście rating powyżej stu dziesięciu. No dobra, zobaczymy, jak sobie poradzi tym razem w takim szybkim meczu Martial. Widzę, że te, też nasz przeciwnik posiada Martiala, jeszcze miał ikonę e, Amuri. No dobra, mamy sto cztery kontra sto dziewięć. Lecimy. Mamy Lozano. No dobra. I mamy tutaj odebranie piłki. No dobra, szybko do Martiala podamy. Niestety niedokładne. Okej, może teraz od razu Martial. Jest, jeden do zera. No dobra, pierwsza bramka tego napastnika. Lecimy. Okej. No dobra, dośrodkowanie, ale niestety za daleko posłane. Okej, niestety tu musimy jeszcze odegrać, żeby do przodu akcję rozpocząć. Dobra, mamy teraz Great Chains i teraz Martial dwa do jednego. Dobra, teraz do środka podamy. Tym razem Lozano i jeszcze broni bramkarz. Dobra, mamy tutaj Martiala. Niestety dwa do dwóch. Oby jeszcze się udało strzelić brameczkę. Mamy trzy do dwóch, jeszcze dwadzieścia pięć sekund. Może teraz? Jest, Martial wykończył, ale niestety nie zaliczyło nam bramki. Słabo trochę, no ale jest teraz cztery do czterech. Będzie, jeśli tutaj przeciwnik trafi. Tak, trafił.
Niestety jeszcze musimy powalczyć o zwycięstwo, ale niestety chyba nie uda się. Ostatnie sekundy, nie udało się wygrać tego meczu. Szkoda. No ale już trochę postrzelał Anthony Martial. Okej, polecimy dalej. Tym razem zagramy mecz w kampanii w World Tour. Weźmiemy może e, kampanię z tą właśnie Legends. Obejrzymy właśnie tą kampanię, może tutaj zagramy mecz. Tutaj jeszcze nie mogę. No dobra, to przejdziemy do innej jakiejś kampanii. No dobra. Dobra, to przejdziemy może do La Ligi. Tu był dobry mecz właśnie chyba z Atletico, więc zagramy. Dobra, przejdziemy tu do drugiej zakładki. No i polecam Martiala, jak ktoś ma oczywiście Premier League. Naprawdę bardzo dobry grajek. Ja właśnie kupiłem za niecałe dwa miliony tego zawodnika i myślę, że u mnie zagości w moim składzie na dłużej, bo już Ronaldo grałem sporo i tak średnio mi się nim gra. A Martial myślę, że wniesie do mojego zespołu trochę jakości. Ok, mamy tutaj trzydziestą siódmą minutę. Lecimy dalej. Tu mamy na skrzydle Lozano. Ok, i tutaj do przodu lecimy. I mamy brameczkę jeden do dwóch. Mam nadzieję, że jednak Martial tutaj powalczy trochę o piłkę i, i pokaże się z jak najlepszej strony. Ok, no dobra, musimy powalczyć z, z kolejnym tu skrzydłowym. Mamy out. Ok, polecimy teraz do przodu z akcją. Niestety druga połowa, zaraz tutaj mamy rozpoczęcie. Dobra, lecimy. Lozano, szukam tylko Martiala, bo niestety nie podąża właśnie po tej strefie, w której mógłbym go znaleźć. Okej, no dobra, mamy tutaj Joao Felix. Dobra, mamy tu jest Oxlade, może teraz ładna ruletka i piękne uderzenie. dwa do dwóch. Tym razem Martial ładnie tutaj przeszedł rywala. Okej, mamy pięćdziesiątą szóstą minutę. Myślę, że to spotkanie teraz wygramy. Niestety spotkanie z Marsylią nie udało się wygrać. Okej. Tu mamy obrońcę, który rozpoczął atak, ale tutaj Fabian oddał właśnie tutaj inicjatywę znowu Atletico, bo znowu przejęli piłkę. No dobra.
Teraz przejdziemy do szybkiej akcji. Naprawdę na plus wychodzi to, że Martial ma sto jedenaście sprint speed. To umie dobrze przyspieszyć, żeby właśnie minąć rywala. No ale mamy tutaj spalony. Dopiero siedemdziesiąta minuta. Okej, mam nadzieję, że teraz przejmiemy piłkę. Rozpoczniemy teraz od autu. No dobra. I tutaj musimy pokryć zawodników. Mamy tutaj Handanowicz wyłapał. Lecimy do przodu. I mamy teraz do środka podanie. Nie, niestety mamy tutaj jeszcze odebranie. Dobra, jest. Tutaj szybka akcja. Tutaj dwójkowa. Oxlade podał tu do Martiala. Bramkarz broni. I mamy kolejny rzut rożny. Może teraz. Tym razem niestety nie udało się. Mamy tu piłkę. Niestety Koke przejął. I oczywiście Atletico jeszcze walczy w tym meczu. Muszę jeszcze tu pokryć, żeby przynajmniej jeszcze bramkę trafić przed końcem. No dobra, dwie minuty doliczone. Zobaczymy, czy tutaj jest dogrywka. Przynajmniej więcej zobaczycie, jak gra Martial. No dobra, mamy jeszcze tutaj podanie. Fabian może tym razem wykończył. W ostatnich minutach trafił. No dobra. Okej, no Martial naprawdę jest dobrym napastnikiem, tylko trzeba mieć dobrych też skrzydłowych, żeby właśnie dobrze rozprowadzać akcje, żeby doszły do niego dośrodkowania, bo obecnie, tak jak tutaj testowałem tego gracza, potrzebuje on dośrodkowań, bo akurat nie widziałem, żeby sam wykreował jakąś dobrą akcję. Tak więc jeżeli ktoś szuka dobrego napastnika, to polecam. Naprawdę Martial jest dobrym zawodnikiem i myślę, że to będzie tyle z tego testu, bo nie chciałbym wam przedłużać. Ale jeszcze raz pokażę tylko statystyki. Jak ktoś jeszcze nie widział, może sobie tutaj sprawdzić. Ok, no dobra, no to myślę, że zakończymy tą krótką recenzję. Dajcie znać, czy chcecie jeszcze jakąś recenzję, może jakiś inny zawodnik, może jakiś skrzydłowy, bądź jakiś pomocnik. Możecie napisać o tym w komentarzu. I ja się będę z wami żegnał. Zostawcie łapkę w górę, subskrypcję na kanale, możecie wbić na mojego fanpage'a, Instagrama, grupę widzów. Zapraszam, wszystkie linki macie w opisie. A ja już się z wami pożegnam. Na razie to by było na tyle. Cześć.